A teraz zatrzymaj się i poczuj świeży dotyk natury. Nowe podpaski Naturella Ultra pomagają utrzymać wilgoć z dala od skóry, pozwalając jej swobodnie oddychać. Poczuj się świeżo z Naturellą.
Owsianka. Cheerios owsiany. Owsianka. Mmm, Cheerios owsiany. Owsianka. Cheerios owsiany. Nowy Cheerios owsiany. Moc owsianki w przepysznym wydaniu.
Twoje protezy wydają się dopasowane, ale po jakimś czasie mogą się przesuwać i tak od rana do wieczora. Dość tego! Wypróbuj klej do protez Blendadent. Wystarczy jedna aplikacja, by proteza trzymała się naprawdę mocno. Nawet pod koniec dnia. Blendadent. Klej do protez numer jeden w Niemczech.
Niech wszystko, co robisz z myślą o swoim aucie, kojarzy ci się z przyjemnością, a nie z trudnością. O C w AXA kupisz w kilka minut i zaoszczędzisz nawet sześćset czterdzieści złotych. Sprawdź na AXA Direct lub u agenta AXA. I głowa jest spokojna, i polisa tańsza.
Basia versus komentarze.
Aktorka jednej reklamy, hmm, no teraz już dwóch. Typowa blondynka. Nie wierzę, że taka gwiazda używa Head and Shoulders. Uuu, gwiazda, no dziękuję. Ale tak, używam.
Head and Shoulders Supreme. Piękne włosy do stu procent bez łupieżu.
Domowa izolacja to trudny czas dla naszych oczu. Godziny przed ekranami mogły wywołać lub pogłębić wady wzroku. Dlatego zapraszamy do Vision Express na wielkie badanie wzroku. Nasze salony zostały otwarte i specjalnie przygotowane dla waszego bezpieczeństwa. Zarezerwuj badanie na vision express kropka p l.
Dziś chcę mieć czas dla siebie, być tylko z tobą właśnie tu. Zatrzymywać chwilę i nie przyspieszać już. Zostańmy tu, zostańmy tutaj już. Zatrzymajmy chwilę, nie przyspieszajmy już.
W maju w T V N Fabuła mamy dla Was coś specjalnego.
Co? Co, co?
Weekendy z najlepszymi polskimi filmami.
Chcesz zobaczyć?
Co tydzień podwójna dawka świetnego kina.
I niedobry.
Polscy reżyserzy, polscy aktorzy, polskie klimaty.
Kumasz? Nic nie rozumiem, a gratuluję.
Dawaj mi tutaj tych swoich orłów.
Majowe weekendy z polskim kinem o dwudziestej w T V N Fabuła.
Pokierujesz pionem operacyjnym. Chodzi o zakup pięciuset ton uranu. Trzeba wejść w to głębiej. Załatwią nas. Zrobią to, jeśli nie podejmiemy walki.
Uczciwa gra. Jutro o dwudziestej w T V N Fabuła.
Co się dzieje? Scout ma kłopoty.
Brad Pitt, Robert Redford. Zawód szpieg. W poniedziałek o dwudziestej w T V N Fabuła.